Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy wszyscy byli pełni podziwu dla wszystkich czynów Jezusa, On powiedział do swoich uczniów: Weźcie wy sobie dobrze do serca te słowa. Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi. Lecz oni nie rozumieli tego powiedzenia. Było ono zakryte przed nimi. Także go nie pojęli, a bali się zapytać go o to powiedzenie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Jednym z najtrudniejszych problemów w chrześcijaństwie to jest właśnie męka, męka Jezusa Chrystusa. Co też Bóg wymyślił, że swojego Syna posłał, a ten umarł, zmartwychwstał i żyje. Dlaczego taka droga? Oczywiście możemy stawiać ciągle to pytanie, dlaczego, dlaczego, dlaczego i albo nie szukać tej odpowiedzi, albo po prostu zbyć tę odpowiedź. Ale myślę, że najlepiej będzie, gdy posłuchamy także i mądrości ze Starego Testamentu. A w tej mądrości Starego Testamentu jest też taki piękny fragment, który być może mniej wybrzmiał, bo był zaśpiewany pięknie, ale może nie do wszystkich, że tak powiem, ten tekst dotarł. Mianowicie autor Księgi Psalmów w Psalmie 90 mówi tak bardzo pięknie o tym, byśmy nauczyli się, naucz nas liczyć dni nasze, byśmy zdobyli mądrość serca. Ja nie wiem, czy pan Wojciech sobie wybierał ten fragment, ale chyba nie, dlatego że on jest przeznaczony na sobotę 25 tygodnia. Ale ten fragment, właśnie te dwa zdania są bardzo piękne właśnie między innymi przez to, że choćbyśmy zliczyli wszystkie dni naszego życia i tak piękne życie jak na przykład 80 lat, czy 100, czy ile, czy nawet 15 lat, to wszystko zmierza do czego? Byśmy zdobyli mądrość serca. A wiemy doskonale, że może być mądrość piękna i dobra, i która jest potrzebna, na przykład taka mądrość, żeby się nauczyć posługiwać smartfonem, taka mądrość, którą potrzeba, żeby się nauczyć czytać Pismo Święte i tak dalej. Wszystko jest dobre, ale pamiętajmy, że coś jest najważniejsze. I to najważniejsze jest właśnie zawarte w dzisiejszym księdze Koheleta.
Przejdę już do końca, że człowiek wróci jako proch do ziemi, tak jak nią był, ale duch powróci do Boga, który go dał. Jeśli człowiek zdobędzie tę mądrość, bo to jest mądrość, przyjąć tę mądrość nie swoją, nie księdza, tylko mądrość Boga, by uwierzyć, że Bóg mnie stworzył, Bóg mnie odkupił od wszelkiego zła czy od grzechu, daje mi dar Ducha Świętego, bym uczył się mądrości serca. Zobaczcie, jakie to jest przepiękne, jeśli człowiek znajdzie taką mądrość. To wszystkie trudne sytuacje, czy radosne, wszystko to będzie skierowane w jednym kierunku, na uwielbienie Pana Boga. Bo tak naprawdę przecież nie żyjemy po to, żeby, nie wiem, stawać się nie wiadomo kim tutaj na świecie, bo i tak wszystko to jest marność nad marnościami, jak mówi Kohelet. Tak, to jest marność. Ale kiedy ta marność, ten proch połączy się z bóstwem, Bogiem, to już nie jest marność. To już jestem kimś. My mówimy, jestem dzieckiem Boga. Tak, dzieckiem Boga. I dlatego też dopóki, można powiedzieć, patrzymy tylko i wyłącznie na tę marność, którą dotykamy, zobaczymy, nawet czasami bardzo się cieszymy z niej. To wszystko jest dopiero początek. Ale ten finał jest najpiękniejszy, przynajmniej dla mnie osobiście. Tym finałem jest właśnie zjednoczenie człowieka, mojego ciała z ciałem Pana Jezusa. I wtedy nie muszę mówić, że może będę dzieckiem Bożym. Nie. Jeśli przyjmujesz z otwartym sercem, czystym sercem Pana Jezusa w Komunii Świętej, to jesteś zjednoczony z Nim na zawsze. Dlaczego? Bo On tak zaplanował. Nie ja zaplanowałam, ja zaplanowałem. On tak zaplanował. Więc uczmy się liczyć dni nasze. Ale nie zapominajmy o tym, że wszystko to ma być w kierunku mądrości serca. I jeszcze jedna myśl właśnie też z Księgi Koheleta. Ten pierwszy fragment. Ciesz się, młodzieńcze, w młodości swojej, a serce twoje niech rozwesela za dni młodości mojej. I chodź drogami serca swego. I bardzo często ludzie, tak, masz swoje serce, czyń, otwieraj swoje serce, no i patrz, co masz robić. I oczywiście najważniejsze, żebyś wypełniał swoją, że tak powiem, spełniał się tutaj na ziemi, żebyś był coraz lepszym człowiekiem i tak dalej, i tak dalej. I to jest wszystko w porządku. Tylko bardzo często Człowiek idzie za tym, co oczy Twe pociąga, lecz wiedz, że z tego wszystkiego będzie Cię sądził Pan Bóg. Czyli to nie jest tak, że człowiek sobie idzie w życie i rób ta, co chce ta. Nie. Musisz wiedzieć o tym, że kiedyś ktoś to podkreśli i powie, jaki jest wynik. I tym kimś jest miłosierny Bóg, tak. Ale nie zapominajmy, że ten osąd będzie. I to, że bardzo często, tak jak niektórzy mówią, chrześcijanie, że bardzo często księża to mówią tylko o miłości, a zapominają także o tym, żeby wspomnieć o grzechach. Myślę, że nie musimy o tych grzechach mówić, bo jeśli ktoś chodzi do spowiedzi, to wie, że grzeszy. Jeśli nie chodzi do spowiedzi, to trudno jest takiemu człowiekowi przypomnieć o tym, że istnieje wieczna sprawiedliwość, a ona istnieje. Tak samo jak istnieje wieczne miłosierdzie. Jak Pan Bóg to pogodzi? Nie wiem. Wiem tylko tyle, że Bóg jest i sprawiedliwy, i miłosierny, ale także jest nieskończenie kochający nas. I w swojej opatrzności ciągle będzie nam mówił: czuwam nad Tobą, bo Ciebie bardzo kocham.